Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że w twojej własnej kuchni może znajdować się toksyczna substancja, którą codziennie spożywasz, nie zdając sobie sprawy z wyrządzanych przez nią szkód? Coś, co stopniowo, dzień po dniu, w ciszy, niszczy dwa z najbardziej pracujących organów twojego ciała. Nazywam się doktor Alejandro Galarza, jestem specjalistą nefrologii i przez wiele lat obserwowałem w mojej praktyce druzgocące skutki tego typu substancji na nerki pacjentów. Szczególnie widzę to u dorosłych, którzy przychodzą, gdy uszkodzenie jest już bardzo zaawansowane. Dziś chcę przerwać milczenie i zrobię to bez medycznego żargonu. Będę mówił prostymi słowami, tak jakbyśmy rozmawiali twarzą w twarz, spokojnie. Opowiem ci, która substancja jest najbardziej szkodliwa dla twoich nerek, a ty nawet o tym nie wiesz. I co najbardziej niepokojące, prawdopodobnie spożyłeś ją dziś rano. Zostań ze mną, ponieważ dziś odkryjesz, czym jest, jak działa w twoim organizmie i co najważniejsze, jak możesz się chronić, zanim będzie za późno. Witam cię serdecznie i dziękuję za poświęcenie kilku minut na najcenniejszą rzecz, jaką posiadamy – zdrowie. Jako lekarz zajmujący się opieką nad nerkami, moja praca nie ogranicza się tylko do leczenia chorób. Moją prawdziwą misją jest zapobieganie temu, by ludzie w ogóle zachorowali. Uwierz mi, jednym z najtrudniejszych momentów mojej pracy jest widzieć wspaniałych ludzi, pełnych energii i marzeń, cierpiących z powodu uszkodzenia nerek, którego można było uniknąć. Wielkim problemem nerek jest to, że są mistrzami ciszy, prawdziwymi nieznanymi bohaterami ludzkiego ciała. Wyobraź sobie, że posiadasz najbardziej zaawansowany system oczyszczania wody na świecie, działający dzień i noc bez przerwy. Tak działają twoje nerki. Oczyszczają całą krew. Usuwają toksyny, odpady i nadmiar płynów. Ale to nie wszystko. Regulują także ciśnienie krwi, wspomagają produkcję czerwonych krwinek, aby zapobiegać anemii oraz wzmacniają kości. W skrócie, stanowią fundament prawidłowego funkcjonowania organizmu. Co się dzieje, gdy ten system zaczyna zawodzić? Nie słychać żadnej alarmowej syreny. Nie ma silnego bólu, który ostrzegałby, że coś jest nie tak. Przewlekła choroba nerek to jak cicha złodziejka, która powoli wkrada się przez lata, a gdy w końcu pojawiają się objawy, obrzęk kostek, uporczywe zmęczenie czy częste skurcze, uszkodzenie może być już poważne, a nawet nieodwracalne. Przyjmowałem wielu starszych dorosłych, którzy przychodzili zdezorientowani i przestraszeni, stojąc przed możliwością dializy lub przeszczepu. I zawsze słyszę to samo pytanie: doktorze, dlaczego nie zauważyłem wcześniej? Odpowiedź boli, ponieważ nikt jasno i bezpośrednio nie wyjaśnił im ryzyka związanych z codziennymi substancjami, które stopniowo niszczą ich zdrowie. Dlatego tu jestem. Wiedza to władza. Dziś chcę dać ci tę władzę, abyś mógł przejąć kontrolę nad swoim dobrostanem.
Odkryjmy razem tych ukrytych wrogów. Skatalogowałem je w liście od najczęstszego po ten, który uważam za najbardziej niebezpieczny. Zapraszam Cię do mnie, ponieważ to, czego się dziś nauczysz, może wyznaczyć przed i po w Twoim życiu. Zanim jednak zaczniemy, ważne jest, abyś zrozumiał, dlaczego wraz z upływem lat nasze ciało staje się bardziej podatne na szkodliwe czynniki. Starzenie się całkowicie zmienia zasady gry. Tak jak z czasem tracimy ostrość widzenia lub pojawiają się siwe włosy, nerki również się starzeją. Ich zdolność filtracji, zwana wskaźnikiem filtracji kłębuszkowej, stopniowo maleje z każdą dekadą. Pomyśl o samochodzie z wieloletnim przebiegiem. Silnik wciąż działa, tak, ale już nie ma tej samej mocy ani wytrzymałości co w nowym samochodzie. Teraz wyobraź sobie, że do tego starego silnika dodajemy paliwo niskiej jakości i codziennie zmuszamy go do podjazdów pod strome wzniesienia. Co się stanie? Dokładnie. Zużyje się znacznie wcześniej. To samo dzieje się z naszymi nerkami, często nieświadomie. Przez pięć, sześć czy siedem dekad wystawialiśmy je na działanie nawyków i substancji, które wydawały się nieszkodliwe, gdy byliśmy młodzi, ale pozostawiały drobne wewnętrzne blizny. Z czasem te ślady się kumulują. To nagromadzone zużycie może prowadzić do niewydolności nerek. Ponadto wraz z wiekiem rośnie ryzyko nadciśnienia tętniczego i cukrzycy typu dwa. Chcę być jasny. Te dwie choroby są głównymi przyczynami przewlekłej choroby nerek na całym świecie. Działają jak dwa młoty, które bez przerwy uderzają w delikatną strukturę nerek. Dlatego wszystko, co sprzyja lub pogarsza cukrzycę lub nadciśnienie, jest bezpośrednim atakiem na zdrowie nerek. Dziś nadamy nazwę tym cichym agresorom. Przygotowałem listę czterech z nich, zaczynając od tego, którego ani nie jemy, ani nie pijemy, ale jest równie szkodliwy. Stopniowo przejdziemy do numeru jeden, najbardziej niebezpiecznego, najbardziej uzależniającego i najpowszechniejszego ze wszystkich, prawdziwego wilka w owczej skórze. Efekt nagromadzenia, choć wydaje się nieszkodliwy, może prowadzić do niewydolności nerek. Ponadto z wiekiem częściej pojawiają się choroby takie jak nadciśnienie i cukrzyca typu dwa. Chcę być całkowicie bezpośredni. Te dwa schorzenia są głównymi przyczynami przewlekłego uszkodzenia nerek na całym świecie. To jak dwa młoty uderzające nieustannie w delikatną strukturę twoich nerek. Dlatego każdy czynnik, który przyczynia się do rozwoju lub pogorszenia cukrzycy i nadciśnienia, staje się bezpośrednim atakiem na zdrowie nerek. Dziś jasno zidentyfikujemy tych cichych wrogów. Aby wszystko było bardziej zrozumiałe, przygotowałem listę czterech codziennych trucizn. Zaczniemy od jednej, której ani nie jemy, ani nie pijemy, ale która jest równie szkodliwa. Potem przejdziemy do numeru jeden, najbardziej szkodliwego, uzależniającego i powszechnego ze wszystkich, prawdziwego wilka w owczej skórze. Zacznijmy. Trucizna numer cztery. Siedzący tryb życia, woda stojąca i dusząca twoje nerki. Pierwszy wróg na naszej liście może cię zaskoczyć, ponieważ nie chodzi o coś, co spożywasz, lecz o coś, czego przestajesz robić. Mówię o siedzącym trybie życia, braku ruchu, spędzaniu godzin siedząc, czy to przed telewizorem, czy przed komputerem. Być może zastanawiasz się teraz, co ma siedzenie wspólnego z moimi nerkami.
Odpowiedź brzmi: absolutnie wszystko. Twoje nerki potrzebują mocnego i zdrowego przepływu krwi, aby prawidłowo pełnić swoje funkcje. Wyobraź sobie wielką, wartką rzekę. Woda płynie z siłą, zmywa zanieczyszczenia i pozostaje czysta. Teraz pomyśl o stojącym kałuży. Osad się gromadzi, woda się zanieczyszcza i staje się toksyczna. Twój układ krążenia działa jak ta rzeka. Kiedy chodzisz lub wykonujesz jakikolwiek ruch, twoje serce pompuje krew z większą energią, a krew krąży z witalnością po całym ciele, docierając do milionów małych filtrów w twoich nerkach. Ten przepływ krwi daje im energię niezbędną do skutecznego oczyszczania organizmu. Jednak jeśli spędzasz wiele godzin siedząc, wszystko zwalnia. Krew płynie powoli, jak woda stojąca w kałuży. Brak ruchu otwiera drzwi trzem wielkim wrogom nerek: nadwadze, wysokiemu ciśnieniu krwi i cukrzycy typu dwa. Gdy ciało pozostaje nieaktywne, nie wykorzystuje prawidłowo cukru we krwi, co prowadzi do insulinooporności i z czasem do cukrzycy. Dodatkowo brak aktywności sprzyja przybieraniu na wadze, co zmusza serce do większego wysiłku i podnosi ciśnienie krwi. Każdy dodatkowy kilogram to dodatkowy wysiłek dla nerek. Dobra wiadomość jest taka, że rozwiązanie jest proste. Ruch. Nie musisz stawać się sportowcem z dnia na dzień. Wystarczy przerwać długie okresy bez ruchu. Jeśli spędzasz dużo czasu siedząc, pierwszy krok jest tak prosty jak wstanie z krzesła. Ustaw alarm w telefonie co godzinę, aby przypominał ci o wstaniu. Zrób kilka kroków, rozciągnij ręce, przejdź się po pokoju lub idź po szklankę wody. Te drobne gesty już pobudzają krążenie. Następnie dodaj codzienny spacer. Nie musi to być maraton. Zacznij od dziesięciu minut wokół domu i stopniowo zwiększaj do piętnastu lub dwudziestu minut. Najważniejsza jest regularność, nie intensywność. Chodzenie jest jednym z najlepszych ćwiczeń. Wzmacnia serce, reguluje poziom cukru, poprawia kondycję kości i oczywiście sprzyja przepływowi krwi do nerek. Jeśli masz trudności z poruszaniem się, istnieją świetne ćwiczenia, które można wykonywać siedząc: podnoszenie nóg, poruszanie ramionami lub kręcenie kostkami. Każdy ruch się liczy. Przyjmij to jako motto. Każdy ruch jest lepszy niż pozostawanie w miejscu. Pamiętaj o przykładzie rzeki. Każdy krok, który wykonujesz, jest jak strumień czystej wody, który odświeża twoje nerki. Trucizna numer trzy. Złudzenie pozornie nieszkodliwych tabletek przeciwbólowych. Dotarliśmy do trzeciej trucizny na liście, a znajduje się ona prawie w każdym domu. To tabletka, którą bierzesz bez większego zastanowienia, aby złagodzić ból głowy, pleców lub stawów. Mam na myśli niesteroidowe leki przeciwzapalne, znane jako N L P Z. Nazwy takie jak ibuprofen, naproxen czy diklofenak są wszystkim znane. Miliony osób je stosują, wierząc, że skoro są dostępne bez recepty, nie stanowią ryzyka. I tu popełniają poważny błąd. Chociaż są bardzo skuteczne w redukcji bólu, ich ciągłe stosowanie w dużych dawkach lub przez długi czas może powodować poważne uszkodzenia nerek, zwłaszcza u osób starszych.
Wyjaśnię to prosto. Aby twoje nerki otrzymywały wystarczającą ilość krwi, istnieją substancje zwane prostaglandynami, które utrzymują małe tętniczki odżywiające nerki otwarte. Problem pojawia się, ponieważ N L P Z blokują te prostaglandyny, aby złagodzić ból, ale w ten sposób również uniemożliwiają utrzymanie tętnic nerkowych otwartych. Skutek jest taki, że naczynia zwężają się, krew nie płynie prawidłowo, a ilość tlenu docierającego do nerek się zmniejsza. To jakbyś nadepnął na wąż ogrodowy, woda nie dociera, a roślina więdnie. Dokładnie to samo dzieje się z twoimi nerkami. Prawdziwe niebezpieczeństwo polega na tym, że to uszkodzenie następuje w ciszy. Codzienne przyjmowanie tych tabletek w przypadku przewlekłego bólu, na przykład spowodowanego artretyzmem, jest jak codzienne ściskanie i puszczanie węża. Z czasem filtry nerkowe ulegają degradacji, powstają blizny i przestają działać. Jest to proces powolny, ale druzgocący, który nie daje żadnych sygnałów, dopóki nie jest za późno. Co robić w takim przypadku? Nie chodzi o znoszenie bólu, lecz o działanie inteligentnie i pod nadzorem lekarza. Pierwsza zasada. Nigdy nie stosować N L P Z samodzielnie w sposób ciągły. Jeśli ból utrzymuje się przez kilka dni, rozwiązaniem nie jest dalsze branie tabletek, lecz wizyta u lekarza w celu ustalenia przyczyny. Nie wyłączaj alarmu, lecz zajmij się problemem, który go powoduje. Druga zalecenie, bądź całkowicie szczery wobec lekarza i poinformuj go o wszystkich lekach, które przyjmujesz, w tym witaminach, produktach naturalnych lub lekach bez recepty, ponieważ wiele z nich zawiera ukryte środki przeciwzapalne. Trzecia opcja, rozważ bezpieczniejsze metody łagodzenia okazjonalnego bólu. Paracetamol, zwany również acetaminofenem, w odpowiednich dawkach jest zwykle mniej szkodliwy dla nerek. Istnieją również alternatywy bez leków, takie jak fizjoterapia, okłady ciepłe lub zimne oraz rozciąganie, które mogą bardzo pomóc i zmniejszyć potrzebę stosowania leków przeciwbólowych. Zasada złota brzmi: N L P Z są potężne, ich sporadyczne stosowanie może być bezpieczne, ale codzienne przyjmowanie bez kontroli lekarskiej jest jak igranie z ogniem dla twoich nerek. Trucizna numer dwa. Sól, ukryty wróg w twoich posiłkach. Przejdźmy do drugiej trucizny, która prawdopodobnie jest najbardziej niedoceniana. Znajduje się w prawie każdej kuchni na świecie. Mam na myśli sól, a dokładniej sód. Wiele osób mówi mi: doktorze, prawie nie używam solniczki. I właśnie tu tkwi nieporozumienie. Prawdziwy problem nie tkwi w soli, którą dodajesz do potraw, lecz w ogromnej ilości sodu ukrytej w produktach przetworzonych. Szacuje się, że ponad siedemdziesiąt pięć procent sodu, który spożywamy, pochodzi z produktów przemysłowych. Pieczywa, wędlin, serów, zup instant, sosów, gotowych posiłków i praktycznie wszystkiego, co jest pakowane. Przemysł używa go do konserwacji żywności i wzmocnienia smaku, ale w zamian staje się cichym wrogiem. Dlaczego jest tak szkodliwy? Organizm potrzebuje niewielkiej ilości sodu do funkcjonowania, ale gdy spożywamy go w nadmiarze, równowaga zostaje zaburzona. Aby rozcieńczyć nadmiar, organizm zatrzymuje wodę, generuje większe pragnienie i nakazuje nerkom zatrzymać płyny. To zwiększa objętość krwi w systemie i tym samym ciśnienie w tętnicach. Tak powstaje nadciśnienie. Wysokie ciśnienie jest drugą najczęstszą przyczyną niewydolności nerek.
Filtry nerkowe są delikatne i bardzo wrażliwe. Wyobraź sobie próbę oczyszczenia jedwabnej tkaniny przy użyciu węża strażackiego pod pełnym ciśnieniem. Zerwałbyś ją. To samo dzieje się z twoimi nerkami, które stale żyją pod wysokim ciśnieniem. Dzień po dniu ta siła je uszkadza, powoduje blizny i osłabia, tworząc trudny do przerwania cykl. Jak się chronić? Kluczowe jest stanie się detektywem etykiet. Dbając o siebie nie oznacza jedzenia bez smaku, lecz nauki mądrego wyboru. Najpotężniejsze narzędzie to czytanie etykiet produktów, które kupujesz. Sprawdź ilość sodu. Zdziwisz się, znajdując bardzo wysokie wartości nawet w produktach, które nie wydają się słone, jak płatki śniadaniowe czy ciasteczka. Zalecana dzienna ilość to od dwóch tysięcy do dwóch tysięcy trzystu miligramów, a jeśli masz nadciśnienie, najlepiej ograniczyć do tysiąca pięciuset miligramów. Inną skuteczną strategią jest gotowanie w domu, gdzie sam decydujesz o składnikach. Odkryj ponownie naturalne smaki, zioła i przyprawy, takie jak czosnek, cebula, oregano, rozmaryn, pieprz, kurkuma, kmin lub papryka. Mogą zmienić smak potraw bez dodawania ani grama sodu. Możesz też używać cytryny lub octu do zdrowego wzmocnienia smaku. Ostatnia rada. Kupując konserwowane warzywa, upewnij się, że dokładnie je opłukasz pod bieżącą wodą. Tym prostym gestem możesz usunąć dużą część dodatkowego sodu. W zaledwie kilka tygodni twoje kubki smakowe ponownie się przyzwyczają i zaczniesz rozpoznawać prawdziwe smaki potraw. To uczucie prawdziwej wolności. Najbardziej niebezpieczny wróg. Cukier i rafinowana mąka, słodka, ale destrukcyjna kombinacja. Dotarliśmy do zakończenia tej podróży. Omówiliśmy już siedzący tryb życia, leki przeciwbólowe i sól, trzech przeciwników, którzy mogą wyrządzić ogromne szkody. Teraz jednak chcę przedstawić Ci tego, który moim zdaniem jest najpotężniejszą trucizną ze wszystkich. Absolutnym mistrzem cichej destrukcji, najbardziej uzależniającym, najpowszechniejszym w naszej diecie i odpowiedzialnym za najgłębsze uszkodzenia. Ta trucizna nie pochodzi z laboratorium i nie jest egzotyczną substancją. To coś, co zwykle kojarzymy z celebracjami, miłością i nagrodami. Mam na myśli cukier i jego nierozłącznego towarzysza, rafinowaną mąkę. Tak, dobrze słyszałeś. Ten biały proszek, który słodzi desery, napoje gazowane, biały chleb, makaron i ciasteczka. Z mojego doświadczenia lekarskiego ta śmiertelna para jest główną przyczyną, dla której cukrzyca stała się najczęstszą przyczyną niewydolności nerek na świecie. Widzę ten schemat powtarzający się wielokrotnie u moich pacjentów, aż wielu z nich ostatecznie musi polegać na dializie. Dlaczego mówię tak stanowczo? Ponieważ zarówno cukier, jak i przetworzone mąki, które twój organizm niemal natychmiast zamienia w cukier, nie atakują jednego narządu, prowadzą masową, równoczesną ofensywę z wielu frontów. Pierwszy front ataku – bezpośrednia droga do cukrzycy. Główną przyczyną uszkodzeń nerek jest cukrzyca, a nadmiar cukru i rafinowanych mąk jest jej najczęstszym wyzwalaczem. Spożywanie tych produktów powoduje lawinę glukozy we krwi. Trzustka reaguje, uwalniając duże ilości insuliny, aby ją kontrolować. Ale jeśli dzieje się to dzień po dniu, komórki przestają prawidłowo reagować.
Wówczas cukier gromadzi się we krwi, prowadząc do cukrzycy typu dwa. Gdy poziom cukru pozostaje wysoki przez długi czas, nerki doznają poważnych uszkodzeń. Cukier dosłownie utwardza i niszczy filtry nerkowe. Proces znany jako nefropatia cukrzycowa, będąca najszybszą drogą do dializy. Drugi front ataku – podwyższone ciśnienie krwi. Przez lata uważano, że tylko sól powoduje nadciśnienie, ale dziś wiemy, że cukier może być równie szkodliwy, a nawet gorszy. Dieta bogata w cukry podnosi ciśnienie krwi, więc nawet jeśli kontrolujesz spożycie soli, nadmiar cukru wciąż znacząco wpływa na twoje nerki. Trzeci front ataku. Przewlekłe i ciche stany zapalne. Cukier działa jak iskra, która rozpala ogień w ciele. Wywołuje ciągłe, ciche stany zapalne, które niszczą wewnętrzne ściany tętnic, w tym tych odżywiających nerki. Czwarty front ataku. Nadwaga i stłuszczenie wątroby. Wszystko, czego twój organizm nie wykorzysta jako energii, zamienia się w tłuszcz. Ten tłuszcz odkłada się i powoduje otyłość, kolejnego bezpośredniego wroga funkcji nerek. Ponadto część tego tłuszczu gromadzi się w wątrobie, powodując stłuszczenie wątroby, stan zaburzający metabolizm i ostatecznie również wpływający na nerki. Jak widzisz, jest to całkowita inwazja. Dlatego uważam cukier i rafinowane mąki za truciznę numer jeden. Rozwiązanie. Odzyskać kontrolę nad swoją dietą. Dobra wiadomość jest taka, że można pokonać tego wroga. Klucz leży w wiedzy i działaniu. Po pierwsze, uznaj, że cukier ma wiele ukrytych nazw. Syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy, sacharoza, dekstroza, maltoza. Wszystkie to różne maski tej samej szkodliwej substancji. Po drugie, usuń najbardziej oczywiste źródła. Napoje słodzone, napoje gazowane, przetworzone soki lub herbaty butelkowane to nic innego jak cukier w płynie. Jedna puszka może zawierać więcej niż dziesięć łyżeczek cukru. Zastąp je wodą, wodą mineralną z odrobiną cytryny lub niesłodzonymi naparami. Ta prosta zmiana może głęboko poprawić Twoje zdrowie. Po trzecie, nie daj się zwieść produktom oznaczonym jako niskotłuszczowe. Zwykle po usunięciu tłuszczu producenci dodają dużą ilość cukru, aby poprawić smak. Zawsze wybieraj wersje naturalne, na przykład jogurt naturalny, do którego sam możesz dodać świeże owoce. Po czwarte, zastąp białe mąki produktami pełnoziarnistymi. Prawdziwy chleb pełnoziarnisty, brązowy ryż czy płatki owsiane dostarczają błonnika, który spowalnia wchłanianie cukru i stabilizuje poziom glukozy we krwi. I wreszcie przyjmij dietę opartą na naturalnych produktach. Owoce, warzywa, rośliny strączkowe, mięso, ryby, jaja i orzechy. Kiedy twoja dieta opiera się na pełnowartościowych produktach, cukier i rafinowane mąki praktycznie znikają bez wysiłku. Wyzwolenie się od uzależnienia od cukru jest jedną z najlepszych decyzji, jakie możesz podjąć, aby chronić swoje nerki. Przeszliśmy znaczącą drogę. Dziś ujawniliśmy czterech cichych wrogów zagrażających zdrowiu twoich nerek. Czwarty, brak ruchu, który zatyka twój przepływ krwi.
Trzeci. Niesteroidowe leki przeciwzapalne, które mogą dusić Twoje nerki. Drugi. Ukryta sól, która podnosi ciśnienie krwi. Pierwszy. Cukier wraz z rafinowanymi mąkami, które prowadzą całkowitą ofensywę przeciwko Twojemu organizmowi. Możesz teraz czuć się trochę przytłoczony, ale moim celem nie jest wzbudzenie strachu, lecz dawanie władzy. Poznanie prawdy, choć niewygodne, pozwala podejmować mądre decyzje. Choroba nerek nie musi być Twoim przeznaczeniem. Każdy z tych szkodliwych czynników jest w Twoich rękach i możesz je kontrolować. Ty decydujesz, czy wstaniesz i pójdziesz na spacer. Ty decydujesz, czy udasz się do lekarza. Ty decydujesz, czy czytasz etykiety przed zakupem. Ty decydujesz, czy wybierzesz wodę zamiast napoju gazowanego. Nie chodzi o zmianę życia z dnia na dzień, lecz o podjęcie jednego kroku dziś, a kolejnego jutro. Każda mała zmiana się liczy. Każdy domowy posiłek, każdy codzienny spacer staje się kolejną cegłą wzmacniającą ochronę Twoich nerek. Masz zdolność napisania nowej historii zdrowia. Jeśli ten film sprawił, że się zatrzymałeś i otworzyłeś oczy, zachęcam Cię do udostępnienia go. Wyślij go swoim dzieciom, partnerowi, przyjaciołom. Informacja, która może ratować życie, powinna dotrzeć do wszystkich. Jeśli chcesz nadal otrzymywać przydatne i łatwe do zastosowania porady dotyczące dbania o swoje zdrowie, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Chciałbym teraz poznać Twoją opinię. Napisz w komentarzach, co najbardziej Cię zaskoczyło w tym, co dzisiaj usłyszałeś. Czy jest coś, o czym nie wiedziałeś i co zamierzasz zmienić od teraz? Przeczytam Twoje wiadomości, aby dalej Cię wspierać i pomagać tej społeczności. Dziękuję, że zostałeś do końca. Dziękuję, że poświęciłeś chwilę swojego czasu, aby dbać o najcenniejszą rzecz, jaką masz – swoje zdrowie. Pamiętaj, że Twoje nerki pracują bez wytchnienia dla Ciebie w każdej chwili. Odwdzięcz się im, podejmując świadome i zdrowe decyzje. Jestem doktorem Alejandro Galarza i życzę Ci z całego serca długiego życia, pełnego witalności i dobrego samopoczucia. Chroń swoje nerki, chroń swoje życie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.